Zapraszam do kolejnego projektu w powiecie lubartowskim, który pozyskaliśmy dzięki PFRON-owi. Jest to usługa Door to Door. Skierowana, on, skierowana jest ona do osób e, niepełnosprawnych, ale pełnoletnich, do osób starszych, które mają problem z przemieszczaniem się, z poruszaniem, ale też wykluczonych tak komunikacyjnie. Jest to tak zwana taksówka, można ją sobie zamówić, bezpłatna, do przewozu osób. Można być do kościoła, do muzeum, do urzędów, do, na jakieś kulturalne przedsięwzięcie czy spotkanie kulturalne. Więc zapraszamy do korzystania wszystkich mieszkańców naszego powiatu lubartowskiego z tego typu usługi. Wcześniej trzeba wypełnić odpowiednie formularze, które znajdują się na naszej stronie i zgłosić potrzebę wyjazdu trzy dni wcześniej. Tutaj służby naszego powiatu będą za to odpowiedzialne. Mam nadzieję, że ta usługa przyczyni się do tego, żeby Państwo mogli znaleźć pracę czasami, mogli wyjść na zakupy, załatwić sprawy urzędowe, zwłaszcza ci Państwo, którzy do tej pory byli bardzo ograniczeni. Serdecznie zapraszam do korzystania z tej usługi.